Nie udało się uniknąć strajku nauczycieli. W Tarnowie pierwszy dzień protestu przebiegał spokojnie. Nie było także problemów z zapewnieniem opieki nad dziećmi.
W Tarnowie zgodnie z oczekiwaniami potwierdziły nam się wyniki referendach w szkołach. Na 65 jednostek przystąpiło do akcji strajkowej 41. Natomiast potwierdziło się również to, co było mówione w piątek, czyli udało się nie zamknąć żadnej szkoły. Wszystkie jednostki te strajkujące pracują. W części z nich udało się nawet zorganizować zajęcia dydaktyczne, w pozostałych jednostkach są zajęcia opiekuńczo-wychowawcze prowadzone dla dzieci. Trzeba mieć też świadomość, że dyrektorzy w dużej mierze poprosili rodziców o to, żeby zaopiekowali się dziećmi, zorganizowali im zajęcia i opiekę tak, żeby ci, którzy nie muszą, nie przyprowadzali dzieci do szkół czy do przedszkoli.
Nieobecność uczniów będzie usprawiedliwiana ze względów organizacyjnych danych placówek.
Na razie strajk w tym pierwszym dniu przebiega tak, jak było to przez dyrektorów planowane. Nie zwiększyła nam się liczba jednostek, które do strajku przystąpiły, jest to 41 jednostek i w dalszym ciągu udało nam się to, że dyrektorzy żadnej z placówek nie zamknęli. Jak będzie dalej, nie wiadomo.
W 9 szkołach odbywały się częściowo zajęcia dydaktyczne. We wszystkich placówkach praca przebiegała bez zakłóceń.
W naszej szkole przebiega zgodnie z tym, jak był planowany. Część nauczycieli przystąpiło do strajku, część nauczycieli pracuje. Każdy ma prawo do takiej decyzji. Tak staramy się zorganizować dzień pracy, żeby dla tych, którzy nie strajkują, zajęcia odbywały się w normalnym trybie, a dla tych, którzy strajkują, umożliwić też taką formę. A uczniowie w tym czasie są zaopiekowani i odbywają różnego rodzaju zajęcia profilaktyczne, zajęcia dodatkowe, takie z nauczycielami. No, w miarę możliwości staramy się zorganizować tak pracę, żeby przebiegała bez zakłóceń i nie było żadnych zakłóceń.
Nauczyciele cały czas dostarczają listy strajkujących do swoich dyrektorów. Na ten moment przewidywania są takie, że wszystkie placówki będą jutro otwarte.
W niedzielę 7 kwietnia w zespole szkolno-przedszkolnym w Libuszy odbyła się akcja honorowego oddawania krwi, której organizatorem był klub HDK Czerwone Krwinki w Libuszy. Do oddania zgłosiło się prawie 70 osób, nie tylko z terenu Libuszy, ale nawet z Turzy w powiecie tarnowskim. Jak na każde akcje, działacze klubu przygotowali dla krwiodawców upominki, oprócz tego było pyszne domowe ciasto, kawa, herbata i napoje. Libuscy krwiodawcy prężnie działają przy parafialnym zespole Caritas od 2011 roku, a członkowie zarządu na każdej akcji honorowo oddają krew.
W tym roku jest to pierwsza akcja, organizowana jest po raz 19. Akcje odbywają się od roku 2011.
Są organizowane pod patronatem Caritas Parafii Libusza. Pierwsze akcje były jakby niesformalizowane, tylko właśnie działaliśmy jako Caritas, a potem od 2016 roku założyliśmy Klub Honorowych Krwiodawców pod nazwą Czerwona Krwinka i od tej pory działamy też jako klub, ale pod patronatem Caritas Parafii Libusza.
Klub liczy niecałe 40 osób, plus dużo osób, które są zaangażowane, pomagają nam i nawet niekoniecznie oddając krew, ale wspierając nasze akcje w jakiś inny sposób. Ja oddaję już 20 lat. Jak się dzisiaj uda oddać, bo też się ustawię za chwilę w kolejce, to będzie prawie 25 litrów oddane. Szczerze mówiąc, dokładnie nie wiem, ile osób mamy spoza Libuszy, natomiast no, przybywają nam nowi członkowie, więc liczę, że gdzieś z okolicznych miejscowości również mogą osoby dołączać. Też się staraliśmy pomyśleć trochę o tym, żeby promować to krwiodawstwo, a wydaje nam się, że taka najwdzięczniejsza grupa i największy sens uderzyć do najmłodszych, więc była już organizowana bodajże w tamtym roku akcja takich zajęć edukacyjnych dla najmłodszych, żeby pokazać, o co w tym tak naprawdę chodzi, po co tą krew się oddaje. Dzieciaki przychodzą też z rodzicami na akcje, dzisiaj też jakieś dzieci tam się już kręcą i widzą po co, wiedzą po co, rodzice dają dobry przykład, więc miejmy nadzieję, że przyszli dawcy. Wsparcie jest bardzo potrzebne, oprócz członków, osób zaangażowanych jest dużo, między innymi Caritas z Libuszy, nasi jacyś, prawda, stali sponsorzy, którzy gdzieś tam na koszulkach też się pojawiają. Jest ośrodek wsparcia dziennego tu z Libuszy, który nam wykonał w tym roku piękne kartki w ramach podziękowania dla dawców. No, dużo osób, na pewno o kimś zapomniałem, za co przepraszam, natomiast bardzo dużo osób nas wspiera i pomaga.
Krew pobierała ekipa z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa Oddział Terenowy w Gorlicach, a Czerwone Krwinki gorąco dziękują dyrekcji szkoły w Libuszy za pomoc przy organizacji akcji i udostępnienie szkoły do przeprowadzenia poboru krwi.
55-letni mieszkaniec powiatu tarnowskiego został zatrzymany przez policjantów z komisariatu w Ciężkowicach. Mężczyzna kierował pod adresem swojej żony groźby. Mieszkająca samotnie kobieta przez jakiś czas znosiła bezprawne zachowanie męża, licząc, że ono ustanie. Jednak gdy próby zastraszania przybrały na sile, postanowiła podjąć kroki prawne.
Przestraszona kobieta zwróciła się o pomoc do policjantów. Mężczyzna został zatrzymany, usłyszał zarzut z artykułu 190 kodeksu karnego i został doprowadzony do prokuratury. Prokurator zastosował środki o charakterze wolnościowym, Zabronił kontaktowania się z żoną w sposób pośredni i bezpośredni, a także zbliżania się i mężczyzna został również objęty dozorem.
Dodajmy, że jeżeli mężczyzna nie będzie przestrzegał narzuconego zakazu, grozi mu kara grzywny, ograniczenia wolności, a nawet pozbawienia wolności do 2 lat.
Na drogach Tarnowa i regionu widać już coraz więcej motocyklistów i rowerzystów. Miłośnicy dwóch kółek wsiadają na swój sprzęt po zimie, a tarnowska policja rusza ze specjalnie dedykowaną im akcją pod nazwą Jednośladem bezpiecznie do celu. Ma ona przypominać o podstawowych zasadach bezpiecznego poruszania się po drogach.
Ruszyła już kolejna kampania, akcja Jednośladem bezpiecznie do celu. Celem tej akcji jest propagowanie tych właściwych zachowań wśród niechronionych uczestników ruchu drogowego. Chcemy podczas tej akcji przekazywać tą wiedzę, przypomnieć przepisy ruchu drogowego tym właśnie uczestnikom ruchu. Chcemy zwrócić uwagę na to, aby wyjeżdżając na drogi swoimi pojazdami, te pojazdy były sprawne technicznie, odpowiednio wyposażone zgodnie z obowiązującymi przepisami.
Jak się okazuje, głównym grzechem kierowców jednośladów jest nadmierna prędkość. Ale wolniejsza jazda to nie jedyna rzecz, o której taki kierowca musi pamiętać.
Taki motocyklista, który rozpoczyna sezon, musi pamiętać o tym, żeby tą odzież, którą używa, wsiadając na motocykl, była odpowiednia, żeby w razie wypadku drogowego mogła go ochronić. Oczywiście kask ochronny, odpowiednia odzież, mam tutaj na myśli kurtkę, rękawice, spodnie. Wiadomo, że motocyklista w kontakcie z samochodem ma mniejsze szanse niż ten uczestnik, gdzie dochodzi do zderzenia dwóch pojazdów. Także na to trzeba zwrócić uwagę. Kierujących rowerami zachęcamy do tego, aby używali kasków.
O bezpieczeństwo rowerzystów i motocyklistów muszą dbać też kierowcy samochodów. Tutaj przede wszystkim zaleca się uważne prowadzenie pojazdu. Dodajmy, że od początku tego roku tarnowska policja zanotowała już 9 przypadków kolizji, w których udział brały jednoślady.
Ośrodek Kultury Gminy Gorlice organizuje światową akcję sprzątania planety o nazwie Trash Challenge. Hasłem przewodnim jest Razem możemy więcej. Akcja skierowana jest do lokalnej społeczności, a cel przewodni, jaki jej przyświeca, to wspólne posprzątanie okolicy. Osoba, która zostanie nominowana, bądź dobrowolnie poczuje potrzebę posprzątania, działania zaczyna nietypowo, bo od zrobienia zdjęcia miejsca, w którym rozpoczyna akcję. Następnie czas na zakasanie rękawów i posprzątanie, a kolejnym krokiem jest zrobienie zdjęcia czystej przestrzeni. Zdjęcia oraz opis lokalizacji przesyłać należy do OKGG za pośrednictwem maila bądź fanpage'a na Facebooku. Ostatni element to zachęcenie i nominacja kolejnych osób do działań.
Ośrodek Kultury Gminy Gorlice zaprasza wszystkie organizacje, przedsiębiorstwa, osoby prywatne do wzięcia udziału w ogólnoświatowej akcji Trash Challenge Razem Możemy Więcej. I ty możesz zostać superbohaterem naszej planety.
Czwarty mecz o brązowy medal pierwszej Ligi Kobiet zakończył się zwycięstwem MKS-u Dąbrowy Górniczej. Przypomnijmy, że w niedzielę siatkarki Grupy Azoty PWSZ Tarnów wygrały mecz z przyjezdnymi ze Śląska przed własną publicznością, jednak dzień później tego sukcesu nie udało się powtórzyć. Zawodniczki tarnowskiej jedynki spotkanie przegrały 0-3. Czwarte miejsce w pierwszej lidze to jednak jak dotąd najwyższa lokata, jaką tarnowskim siatkarkom udało się zdobyć.
Czwarte miejsce to nie jest złe miejsce. Co innego jakbyśmy spadły z pierwszej ligi, grało o utrzymanie, no to by była już naprawdę porażka, ale to jest czwarte miejsce, bardzo wysoko, więc myślę, że cały sezon walczyłyśmy o to, wylałyśmy tu tysiące potów, walczyłyśmy za każdą piłkę i tak naprawdę nie mogę żadnego złego słowa powiedzieć na temat tego sezonu.
Tak naprawdę ten sezon, nie wiem, dla mnie, dla trenera Madejskiego to był sezon, gdzie dostaliśmy taką maksymalną porcję doświadczenia i takiego życia trenerskiego, więc znaczy rozwojowo oceniamy go maksymalnie, tak? Dostaliśmy maksa. Mówię, od chwastów do dobrych słoneczników, nie? Na pewno no, jest duży niedosyt z tego względu, że cały czas gdzieś z tyłu głowy jest ten mecz z Wisłą Warszawa i tutaj będziemy na pewno go żałować przez jakiś czas, ale mówię, no na pewno klub się rozwija i jakby jeden krok do przodu zrobił, więc tutaj jest na pewno plus.
Z najniższego stopnia na podium w Tarnowie cieszyła się za to drużyna MKS-u Dąbrowy Górniczej.
To był ciężki bój. Dziewczyny tutaj z Tarnowa pokazały kawał dobrej siatkówki, szczególnie wczoraj, więc dzisiaj musieliśmy naprawdę zmobilizować wszystkie swoje siły w swoich szeregach, żeby przechylić tą szalę zwycięstwa na naszą stronę. Udało się, no i dlatego bardzo się cieszymy.
Na pewno jesteśmy zadowoleni, że kończymy sezon zwycięstwem. Może nie jesteśmy tak do końca zadowoleni, bo nie taki był plan. Jednak taki był plan, żebyśmy tą pierwszą ligę wygrali. Nie daliśmy rady, no ale nie złożyliśmy broni, walczyliśmy do końca o trzecie miejsce. To wszystko trzeba było podeprzeć właśnie tymi pozytywnymi emocjami, tą pozytywną agresją na boisku. Wczoraj tego nam zabrakło, dzisiaj dziewczyny świetnie zareagowały na to, co sobie powiedzieliśmy. No po prostu rewelacja. Ja bym chciał, żeby właśnie tak zespoły funkcjonowały, tak grały.
Po meczu w Tarnowie zdobywczynie trzeciego miejsca odebrały puchar i brązowe medale. Dodajmy, że trwają jeszcze walki finałowe. We wtorek w Świeciu Joker zmierzy się z Wisłą Warszawa.
Takich wspaniałych sportowych emocji już dawno nie mieliśmy w naszym lokalnym sporcie.
Dostarczyli nam ich siatkarze czterech drużyn, a głównie zawodnicy GKPS grający przez 3 dni w Szymbarku. Odbywał się tutaj turniej ćwierćfinałowy siatkówki mężczyzn o awans do drugiej ligi. GKPS Gorlice jako zwycięzca Ligi Małopolskiej został przydzielony do grupy szóstej, w której znaleźli się również mistrz Ligi Lubelskiej UKS Arka Wojsławice, wicemistrz Ligi Świętokrzyskiej Hetman Włoszczowa oraz wicemistrz Ligi Podkarpackiej MKS Wisłok Strzyżów. Nasza drużyna po raz pierwszy w historii rozgrywek została gospodarzem turnieju. Tak więc nasi kibice, którzy tak licznie wspierali nasz zespół w zawodach pierwszej Ligi Małopolskiej, mieli okazję obejrzeć zmagania siatkarzy z czterech województw na pierwszym etapie walki o awans do drugiej ligi. Przez 3 dni szymbarska hala sportowa pękała dosłownie w szwach. Naszym siatkarzom przyjechali kibicować miłośnicy siatkówki z całego powiatu. Na trybunach pojawiły się całe rodziny z dziećmi. Ze względu na to, że turniej rozgrywano w bardzo gościnnym Szymbarku, siatkarze ponownie włączyli się w akcję pomocy Antosi, która musi przejść skomplikowaną operację. Pojawiło się ciasto, a chętnych do przekazania datków na ten cel nie brakowało. Na turnieju nie zabrakło też mamy małej Antosi.
Nie ukrywam, że jesteśmy mile zaskoczeni i oczywiście bardzo dziękujemy za każde wsparcie i już po raz drugi tutaj właśnie organizowane jest przez naszych siatkarzy. No po prostu mogę powiedzieć jedynie dziękuję i każde wsparcie to właśnie dla Antosi na operację.
Niestety od porażki rozpoczęli siatkarze GKPS-u udział w turnieju w pierwszym dniu rozgrywek. Pogromcą naszego zespołu była drużyna Wisłoka Strzyżów, która pokonała nas 3-0. W drugim meczu pierwszego dnia zawodów Hetman Włoszczowa przegrał z UKS Arką Wojsławice 0-3. Drugi dzień turnieju przyniósł nam upragnione zwycięstwo. Nasza drużyna po ciężkim boju pokonała zespół Hetmana Włoszczowa 3-2. W drugim meczu Wisłok Strzyżów pokonał Arkę Wojsławice 3-0. W ostatnim dniu Hetman Włoszczowa przegrał z Wisłokiem Strzyżów 0-3, a my stanęliśmy przed wielką szansą wywalczenia awansu do dalszych rozgrywek. Walczyliśmy z Arką Wojsławice. Prowadziliśmy już 2-0 i wszystko wskazywało na to, że wygramy to spotkanie. W kolejnych setach obie drużyny pokazały nam, jak należy grać w siatkówkę. Niestety ostatnie słowo należało do gości, którzy wygrali dwa kolejne sety i cały mecz 3-2.
Gorlice ugościły nas fantastycznie, bardzo dobrze się to czujemy, macie przepiękne tereny, myślę, że trzeba to w Polsce promować, żeby więcej turystów tu przybywało. Wydaje mi się, że hala też jest stricte siatkarska, bardzo sprzyjająca. Oby więcej takich turniejów na takim dobrym poziomie stojącym. Chyba każdy, kto tu dzisiaj przyszedł, to widział ten horror z 14-11 na 17-15. Dlatego siatkówka jest piękna. Myślę, że przede wszystkim tu ładunek emocjonalny w tym spotkaniu. Wszyscy wiedzieli, że tylko zwycięzca jedzie dalej. Ładunek emocjonalny powodował, że każdy wyszedł sparaliżowany. Początek, nie poznawaliśmy drużyny. Na szczęście udało się doświadczenie, bo mam zawodników z dużym doświadczeniem, odwrócić losy spotkania. Także umieją się i bawić, i grać w siatkówkę.
Awans do dalszych rozgrywek uzyskał Wisłok Strzyżów i Arka Wojsławice, a ćwierćfinały rozgrywano w 8 miejscowościach w Polsce. Brały w nich udział 32 najlepsze drużyny z trzecich lig. Awans do dalszej tury rozgrywek uzyskało 16 drużyn.